Dobry wieczór Państwu. Zanim przejdę do zasadniczego tematu dzisiejszego programu, chciałem poruszyć kilka problemów, które wynikły w komentarzach pod poprzednią audycją. Otóż pierwsza sprawa, zapytano mnie o protesty rolników w Indiach. Doszukiwanie się, proszę Państwa, we wszystkim działalności bolszewików, kolektywizacji, komunizmu i tak dalej jest bezsensowne. Właśnie sytuacja jest odwrotna. Chodzi o to, że dotychczas w Indiach produkty rolne kupowało państwo i dopiero po cenach gwarantowanych i dopiero od państwa kupowali detaliści. Warunkiem inwestycji zachodnich w sektor rolniczy w Indiach była jego deregulacja. I dlatego taką deregulację uchwalono we wrześniu ubiegłego roku, co wywołało protesty rolników trwające już 100 dni. Dlaczego? No bo najważniejszą zmianą jest dopuszczenie do tego, żeby hurtownicy kupowali żywność bezpośrednio u producenta, czyli u rolników. Co to oznacza? No, że nie będzie cen gwarantowanych przez państwo, tak? Czyli że rolnicy na tym stracą, a ostateczni klienci, ci końcowi klienci nie zarobią, po prostu <laughs> zarobią hurtownicy. Dlatego rolnicy domagają się, żeby ceny ich produktów były gwarantowane, tak jak dotychczas, i żeby skupywało je państwo, no bo to jest gwarancja tych cen stałych. Drugą sprawą to jest kwestia opóźnień w wypłatach. No bo państwo kupowało od rolników ich produkty, przede wszystkim ryż, pszenicę i tak dalej, ale zalega z wypłatami. To jest taki system kontraktowy, jak w Polsce za PRL-u. I rolnicy domagają się po prostu pieniędzy i stałych cen. I to jest przyczyna tych protestów, które poparli na przykład aktorzy w Hollywood, którzy niewiele wiedzą i rozumieją, no ale im się to widocznie spodobało. Mówiliśmy o próbach porozumienia amerykańsko-irańskich. Już teraz wiadomo, że Iran odrzucił propozycję Borrella, żeby spotkać się na konferencji wspólnej pięciu państw Iranu i Stanów Zjednoczonych jako gości zaproszonych na tę konferencję. Co więcej, doszło do kolejnego ataku w Iraku na bazę amerykańską. Przy czym te ataki mają taki charakter, że Irańczycy atakują, ale tak, żeby żadnej krzywdy nikomu nie zrobić. No to, że jeden z Amerykanów zmarł na atak serca ze strachu w czasie ataku, no to trudno było to przewidzieć. Na to Amerykanie odpowiadają atakami na milicje irańskie w Syrii, ale też tak, żeby nie doszło do większych strat. No i taki dialog trwa.
Tymczasem Amerykanie uchwalili sankcje przeciwko osobom winnym zamordowania dziennikarza Khashoggiego, ale zostało tak to zrobione, że wykonawcy zostali tymi sankcjami dotknięci, natomiast Mohammed ibn Salman, następca tronu, nie. A jest on tym zleceniodawcą zamordowania Khashoggiego. No, w rezultacie mamy pewne napięcie na linii amerykańsko-saudyjskiej, ale na razie do zmiany sojuszy jeszcze nie dochodzi. A teraz przejdźmy do spraw zasadniczych, czyli sytuacji w Partii Republikańskiej, bo to będzie miało wpływ również na politykę międzynarodową i sytuację w Polsce. Wszystkie sondaże, które były prowadzone, pokazują, że poparcie dla Trumpa w Partii Republikańskiej jest no, większościowe, dlatego że na przykład wśród tych wyborców, którzy głosowali na Trumpa, wyborców republikańskich, którzy głosowali na Trumpa w ostatnich wyborach, to 53% z nich będzie dalej głosowało na Trumpa. Jeżeli by się natomiast trumpiści oderwali od Partii Republikańskiej, no to wsparłoby ich 46% członków partii. Także tak naprawdę Trumpowi oczywiście nie opłaca się zakładać własnej partii i on o tym już nie myśli i republikanie też o tym nie myślą. Ewentualnie antytrumpiści mogą sobie założyć własną partię i trwają na ten temat dyskusje. Natomiast <clears throat> Trump, można powiedzieć, że przyjmuje kontrolę nad partią republikańską. I żeby zrozumieć, czy ta kontrola jest faktyczna, czy tylko propagandowa, to trzeba zobaczyć, jak zachowują się koniunkturaliści i karierowicze. Otóż Mike Pence, który w Partii Republikańskiej jest uważany za zdrajcę, na tej konferencji w Orlando nie był obecny, ale po zakończeniu konferencji napisał artykuł, w którym mówił o konieczności walki z naruszaniem prawa podczas wyborów i jasno stwierdził, że takie naruszenia prawa w czasie wyborów poprzednich miały miejsce. No oczywiście, kiedy on mógł decydować o czymkolwiek, to z tymi naruszeniami nie walczył. A teraz zgłasza się jako ochotnik na walce o uczciwe wybory, no co oznacza, że wyciąga rękę do Trumpa, a więc ludzie, którzy mogą wyciągnąć rękę do Trumpa, bo nie są aż tak skompromitowani walką przeciwko Trumpowi jak McConnell, wyczuli, skąd wieje wiatr. Stąd wnoszę, że Trump tę walkę wygra, no bo zawsze koniunkturaliści karierowicze pokazują, po której stronie będzie zwycięstwo. Przy czym no, ja tutaj chciałbym trochę poobronić Mike'a Pence'a, dlatego że wprawdzie Artur Kalbarczyk nazywa go zdrajcą, bo zawiódł wtedy, kiedy wszystko od niego zależało, ale proszę zauważyć, że Trump też nie podjął żadnych działań, tylko całą odpowiedzialność zepchnął na Pence'a. No i to jest zrozumiałe, że Pence wtedy całą odpowiedzialność, co zresztą przewidywałem, zepchnął z kolei na kongres, żeby nie być odpowiedzialnym, bo żyjemy w czasach biurokracji, kiedy nie ma polityków, są tylko urzędnicy, a każdy urzędnik dąży tylko do jednego, żeby nie być za nic odpowiedzialnym, tak? Więc biorąc pod uwagę tę sytuację, no nie należałoby z tego Pence'a rezygnować, tym bardziej, że on ma poparcie około 12% w partii republikańskiej. A najważniejszą sprawą jest izolacja takich ludzi jak Cheney, jak McConnell, Mitt Romney czy ta Murawski, o której opowiada Artur Kalbarczyk. Jakie są priorytety Trumpa? No przede wszystkim nowe ordynacje wyborcze. Mówię w liczbie mnogiej, ponieważ pamiętajmy, że w Stanach Zjednoczonych każdy stan ma własną ordynację wyborczą. I jeżeli się tej ordynacji nie zmieni, czy tych ordynacji nie zmieni w większości stanów, no to oczywiście republikanie nie mają żadnych szans, bo demokraci mogą fałszować wybory bez końca. Dlatego Trump zaznaczył w swoim przemówieniu, że trzeba powrócić do ordynacji wyborczej, która będzie spełniała dwa warunki, dwa podstawowe warunki. Przede wszystkim ograniczyć głosowanie korespondencyjne tylko do osób chorych i wojskowych, którzy przebywają poza granicami. I druga sprawa, głosujący muszą posiadać numer identyfikacyjny, tak zwany ID, żeby jedna osoba nie mogła głosować wielokrotnie, a to był najprostszy sposób fałszowania. Jedna osoba mogła wysłać dowolną liczbę kopert, dlatego że, czy głosować wielokrotnie, dlatego że nie sprawdzano jej tożsamości. No i jak ten problem usiłuje się rozwiązać, bo w tej chwili w Georgii, gdzie jest większość republikańska, przyjęto nową ordynację wyborczą. I to jest ciekawe, jakie tam są te główne postanowienia, bo cała ordynacja oczywiście jest bardzo gruba. Więc tak, przede wszystkim wprowadzono taką zasadę, tu nie ograniczono osób mogących głosować korespondencyjnie, ale wprowadzono zasadę, że na kopercie musi teraz być albo numer prawa jazdy, po którym można zidentyfikować w Ameryce każdego, albo cztery ostatnie cyfry Social Security, albo ten numer identyfikacyjny ID, albo jeśli go się nie ma, no to na przykład musi być załączony rachunek z banku, czy zaświadczenie z banku, gdzie jest imię, nazwisko głosującego, jego adres. I wtedy można poznać, czy on jest rzeczywiście mieszkańcem tego stanu, czy ma prawa wyborcze i tak dalej, bo dotychczas to <clears throat> tak naprawdę nie można było zidentyfikować osób głosujących, tym bardziej, że demokraci pilnowali, żeby tego nie robić. Druga sprawa, jeżeli chodzi o zgłaszanie się jako chętnych do głosowania korespondencyjnego, to dotychczas można to było zrobić na 180 dni, teraz na 76 albo 78, tego dokładnie nie pamiętam. I co jest ważne, w wypadku analfabetów, no są tacy w Stanach Zjednoczonych, i inwalidów, to osoby, które za nich mogą zgłosić ich do głosowania korespondencyjnego, mogą to być tylko dwie kategorie osób, to znaczy albo upoważnieni krewni, albo oficjalni opiekunowie. Czyli nie może być tak, że urzędnik wyborczy zgłasza kogoś do głosowania korespondencyjnego bez na przykład jego wiedzy, co demokraci robili nagminnie. Także przede wszystkim ten zapis o możliwości identyfikacji głosującego poprzez ów stempel czy no, numer podany na kopercie powinien ograniczyć możliwość fałszowania, aczkolwiek no, nie jest to taka ordynacja wyborcza, jakie my znamy. Jeżeli chodzi o sprawy, nazwijmy to ideologiczne, to Trump w Orlando wypowiedział się zdecydowanie przeciwko tej cancel culture, czyli tak naprawdę odrzuceniu całego dorobku cywilizacyjnego i kulturowego ludzkości na rzecz tych wszystkich bredni antyrasistowskich i genderystowskich. Podkreślił walkę z emigracją, no a w tej chwili dantejskie sceny dzieją się na granicy z Meksykiem, bo się wdzierają imigranci masowo na teren Stanów Zjednoczonych. I trzecia sprawa, która no, dla nas jest istotna, to jest powrót do jego zasady umów dwustronnych, czyli zerwania z globalizmem. I następna sprawa, no to mamy pierwszy wyłom w Stanach Zjednoczonych, jeżeli chodzi o taką samodzielność polityki państwowej, bo Teksas i Mississippi, ale tu ważniejszy jest Teksas, ogłosił, że od 10 marca, a konkretnie ogłosił to gubernator Abbott, po pierwsze koniec z terrorem namordnikowym, po drugie dzieci wracają do szkół i po trzecie koniec lockdownu.
A oczywiście to wywołało oburzenie Bidena i demokratów. Co ciekawe, Ted Cruz, bardzo ważna osoba w Partii Republikańskiej, stanął tutaj po stronie Abbotta oczywiście i wskazał, że na przykład, to ciekawa rzecz, związki zawodowe nauczycieli, które no, wpłacają pieniądze na Partię Demokratyczną czy na kandydatów Partii Demokratycznej, są przeciwnikiem powrotu nauczycieli do pracy. No to wiadomo, jak można dostawać pensję nie pracując, no to dlaczego nie? Przy okazji pamiętajmy, że wirus ma świadomość klasową i ponieważ 4 kwietnia ogłoszono wybory w Bułgarii, no to właśnie zniesiono wszystkie restrykcje. Jak można się spodziewać, wirus zaprzestał działalności, no ale w zależności od sytuacji powyborczej to albo się uaktywni, albo nie. No a w Teksasie na pewno teraz będzie bardzo aktywny, bo wroga klasowego w postaci Partii Republikańskiej trzeba zwalczać, więc przynajmniej w statystykach będziemy mieli tam Holokaust. I z takich mniejszych spraw Jacek Bartosiak podkreślał, że przedłużenie o rok umowy START przez Bidena to jest ustępstwo wobec Rosji. Ja tak nie uważam. Po pierwsze, wynika to nie tyle z polityki wobec Rosji, co z ideologii, z szaleństw ideologicznych, a po drugie, to proszę zauważyć, że przedłużenie umowy START o rok jest tak naprawdę krokiem w stronę Chin, dlatego że Trump dążył do tego, żeby nową umowę zawrzeć między trzema państwami nuklearnymi, to znaczy Stanami Zjednoczonymi, Rosją i Chinami. Tymczasem przedłużenie startu oznacza, że Chiny mogą te rakiety budować dowolnie dalej i nie będą tutaj miały żadnych ograniczeń. I w związku z tą polityką wobec Rosji to warto zaznaczyć, że demokraci zwiększyli pomoc wojskową dla Ukrainy. W zeszłym roku to była mowa o 250 milionach dodatkowych. Ostatecznie stanęło w tym roku na 275 milionach. Przy czym chodzi o tak naprawdę dostarczenie w sumie 8 kutrów patrolowych. Dalsze 8 Ukraina będzie mogła kupić za własne pieniądze. Dalej wymiana informacji wywiadowczych. Pamiętajmy, że tamte tereny są patrolowane przez samoloty szpiegowskie amerykańskie nad Morzem Czarnym. W związku z tym tutaj chodzi oczywiście o Donbas. I sprawa dla Ukrainy najważniejsza to jest dostarczenie radarów, które umożliwiłyby obronę przed atakami dalekosiężnej artylerii z Donbasu. I na koniec Stany Zjednoczone wprowadziły sankcje za represje wobec Nawalnego. Chodzi o zamrożenie aktywów finansowych, bo wiemy, że Amerykanie tak naprawdę kontrolują obieg finansowy światowy. Ale te sankcje dotyczą tylko szefa Komitetu Śledczego, prokuratora, czyli urzędników, natomiast oczywiście nie dotyczą Putina. Dlatego, że gdyby dotyczyły Putina, to rzeczywiście byłby cios dla niego, powiedzmy, śmiertelny, bo nie miałby dostępu do swoich środków. Natomiast dopóki te sankcje dotyczą urzędników, no to zawsze Amerykanie mają nadzieję, że oni dotknięci takimi sankcjami zdenerwują się i obalą Putina. I to byłoby dla nas niebezpieczne, bo ta perspektywa, próba wyciągnięcia Rosji z sojuszu z Chinami mogłaby mieć miejsce tylko po obaleniu Putina. Ja w taki scenariusz nie wierzę, to może być udawany, a nie wierzę, bo cały czas zwiększają się związki gospodarcze między Rosją a Chinami. W tej chwili Rosjanie więcej węgla eksportują. Także to jest tak, jakbyśmy sobie mogli wyobrazić, że ktoś może odciągnąć Austro-Węgry od sojuszu z Niemcami bismarckowskimi. Dziękuję Państwu.